Siemanko, to widzimy, co było w poprzednim odcinku, a to, co nas zastało w nowym odcinku. Takie Armagedony mieliśmy. No nic, po weekendzie coś tam się po-, pochrzaniło. Skończyliśmy na tarasie na tym momencie, tak żeby taras był po prostu gotowy na weekend. Wyjątkowo położyliśmy górę, tak jak to było mówione w poprzednim odcinku. Ktoś nawet tam pisał, dlaczego tak. Przecież nigdy tak nie robimy. Teoretycznie ten taras mógłby tak już zostać i ten ogród, ogród by po prostu tutaj, widzicie tam wysokość chodniczka tego na dole? Po prostu by doszło, ziemia by doszła do tego i ten taras mógłby tak już zostać. Ale że miał być, znaczy miał być, miał być, nie miał być ten stopień, po prostu tak żeśmy zrobili, że po prostu jakby ciągłość chodników dookoła budynku była na tym jednym poziomie, wtedy mamy ogród przy budynku na jednym poziomie. I co? Rureczkę wkładamy, delikatny spad, to jest czterdzieści centymetrów szerokości kostki, więc ten spad musi, może być nawet dwa milimetry. Jak zrobicie poziom, nawet nie będzie krzywdy, ale te dwa milimetry w zupełności wystarczy, nie, nie robi się jakichś tam mega dużych spadów na, na, na takich stopniach, to jest w ogóle niepotrzebne nikomu. Woda nie ma czasu stać w rogu tu przy palisadzie, spróbować wchodzić tam na, pod górkę. Podejścik zrobiony i tutaj lecimy do przodu z opaską. Wcześniej już było wyrównane, podsypywane tutaj jakimiś tam resztkami. Mówiłem tak wielokrotnie już, że jak mamy jakieś resztki, podsypki czy coś, nie zostawiamy tego na hałdzie, nie wyrzucamy tego, bo klient, żeby nie widział, to się tam wysypie, gdzieś tam się zmieli, rozjedzie, wiecie jak to jest, nie? Nie, jak mamy miejsce na, w, podsyp-, w jakichś chodnikach, w podjazdach, gdzieś, gdzie będziemy coś uzupełniać, podsypywać, to sypiemy właśnie podsypki piaskowe, cementowe, yy, nawet to możemy udeptać, obficie zlać, to ładnie sobie siądzie, zwiąże, nie potrzebujemy luźnego piaseczku później podsypywać i tam powiedzmy podnosić się, tak? Tu było właśnie wcześniej tak zrobione, z resztek, które tam gdzieś zostawały z tarasu, tu było wysoko, to żeśmy to tak złożyli. Rureczka wstawiona pod ścianę, centymetr spadu, mniej więcej to jest osiemdziesiąt centymetrów. Chodnik ma osiemdziesiąt centymetrów. Tu zobaczcie, majstrom coś nie wyszło, ktoś coś się pomylił, źle zmierzył, nie wiem, może ktoś nie sprawdził. Wyszło na styk osiemdziesiąt centymetrów do ściany, ale kostka wychodzi tak dwa milimetry powiedzmy brakowało, żeby swobodnie ją włożyć, wsadzić. Mogłaby delikatnie być ściana pofalowana, ale nie możemy tego na ścianę zganiać, bo przecież my to mierzyliśmy i my się dostosowujemy do prostej czy do krzywej ściany, nieważne. To już jest front budynku, wejście. Ten kamyczek to nie jest żadne kruszywo, nie zmieniamy jakiś metod, nasz metod. Chciałbym na, na kamieniach to robić, ale tak już wielokrotnie wspominałem, jak ktoś się orientuje w, mniej więcej w Kujawsko-Pomorskich i tutaj pobliskich tam jakichś tam powiedzmy województwach, kruszywo jest bardzo drogie i klienci po prostu nie wybierają tego. Nie chcą, bo tona kruszywa kosztuje, przypuśćmy, u nas sto dwadzieścia złotych.
Taki otoczek zwykły jest najtańszy i potrafi kosztować sześćdziesiąt złotych, a tańsze są klince różnego rodzaju, dolomity w innych rejonach Polski. Dobra, składamy ganek. Stopień, dlaczego stopień? Bo tam było zejście z tarasu, widzieliście na małych chodniczek, tak? No to automatycznie wszędzie dookoła wszystko będzie niżej, a musimy wrócić do góry, czyli do posadzki, zwrócić, yy, zbliżyć się z powrotem do posadzki budynku. Posadzka w budynku ma jeden poziom, dookoła wszędzie, wejście, wyjście z każdej strony. Zobaczcie, tu usypuję, usypię podsypkę piaskowo-cementową. To jest podsypka piaskowo-cementowa, wygląda jak lichy piasek. No niestety tak to wygląda, taki piasek się trafił, ale fajnie się miesza, fajnie wiąże, także nie ma krzywdy. Ganek mamy postawiony. To było obrzeże Livio. Z lekkim spadem oczywiście, dużego nie trzeba, to jest taki narożnik, gdzie tam po prostu chmura nie wisi, nie pada w ten narożnik sam, ale żeby było, nawet jak z wiadra sobie wodę kiedyś wylejecie, to żeby miało gdzie spłynąć. Tu ustawiamy sobie dwa metry od ściany. Widzicie tą szpilkę po prawej stronie? dwa metry. I za nami lecimy do tyłu aż do ulicy, bo ta prawa nitka będzie jakby wyznaczała nam cały chodnik. Tu będzie lekkie przełamanie, bo robimy od ściany dwa centymetry spadu do tej szpilki, a tutaj to mamy trochę wynikowo. Możemy zrobić spad, widzicie, od rogu budynku. Ten sznurek tutaj idzie, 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 idzie. I ten spad tu jest taki, powiedzmy, bardzo niewielki, bo nie możemy za nisko zejść, żeby po prostu nie wbić się w ulicę. Nie chcemy schodzić poniżej poziomu ulicy, bo kiedyś będą równać, mogą dosypać tłucznia, mogą coś tam robić i to zawsze jest problem. Można, można studzienki kanalizacyjne gdzieś tam wynaleźć na ulicy i dostosować się do nich, o ile jest, bo tutaj nie ma kanalizacji i po prostu nie ma do czego się dostosowywać. I dlatego jeżeli jest możliwość, robi się ciutkę wyżej, czy nawet dziesięć centymetrów wyżej. Zależy właśnie, jaki jest dom usytuowany względem drogi. Tu będzie metr dwadzieścia chodnik. Zaczynamy od tamtąd, obrzeża, od rogu, tam gdzie wychodził zygzak z chodnika, z obejścia tego ganku. Bo całą docinkę jakby wysuwamy tutaj. Tutaj nikt nie chodzi, przy furce nie staje, nie ogląda, nie patrzy, nie szuka dziury w całym. Tak, żeby przy wejściu było najwięcej całych elementów i to wszystko w zasadzie. Wykopujemy na trzydzieści centymetrów. Zlewamy wykop wodą. Dlaczego wykop wodą zlewamy? Bo robimy półsuchą, znaczy półsuchą, to jest tak, tak naprawdę sucha podsypka piaskowo-cementowa z piasku. W piasku jest dużo wilgoci i tak swoje wiąże, ale że się robi coraz cieplej, to już było nawet fajnie, nie, nieraz było bardzo ciepło. Ten piasek się bardzo miesza, bardzo się przesusza, także warto zlać wykop, żeby te dziesięć centymetrów podsypki jak wrzucicie, on już ma wilgoć, tak? I już ciągnie wilgoć z dołu. Później jak teraz wstawicie, zobaczcie obrzeże, zwilżycie je wodą i je dopiero obsypujecie, oporujecie.
I po oporowaniu czyścicie obrzeże tak wodą, zlewacie, tak żeby było wszystko czyste i ta podsypka, żeby z góry też była zlana, napiła, żeby ona się napiła tej wody. I macie trzykrotność zlewania jakby takiego obrzeża wodą i macie pewność, że tak tutaj teraz. Zobaczcie, majstry skończyli, na koniec czyszczą, zlewają. To jest na drugi chyba dzień albo poniedziałek. Kurczę, nie wiem, dobra, nieważne. Możliwe, że to jest na drugi dzień. Obrzeża są na tyle związane, że śmiało można kłaść, także było, tak jak mówię, jak jest na plusie, jest dziesięć stopni, nawet piętnaście, już się zdarza, to w nocy i wiąże bardzo szybko taka podsypka, także nawet jak był, zaraz zobaczymy, był chyba jeden dzień taki deszczowy i nie było problemu. Pod ścianą robimy sznurek, żeby nie był za nisko po lewej stronie, tam gdzie się łączą te wszystkie właśnie tam chodnik z wejściem tym szerszym. Robimy sznurek, ustawiamy dwa centymetry spadu, dwa centymetry spadu, bo tu jest dwa metry akurat, czyli robimy dwa centymetry spadu. Tam jest rurka wstawiona na pięć i pół centymetra do sznurka. Ten sznurek tak naprawdę zależnie jak go ustawicie, możecie rurkę wstawić na sześć centymetrów, na cztery centymetry, to wszystko zależy jak ustawicie sznurek. Ważne to chodzi, chodzi o to, żeby zachować spad. Listwa, listwa, łata zwykła skręcona z listwą nastawną. Listwa nastawną sobie ustawiacie jak chcecie, dopasujecie do kostki, to chyba majstry nawet próbowali i przymiarkę robili. Tam później chodniczek normalnie deseczki dwie robicie, albo właśnie tą listwę nastawną z jedną deską. Bo jest taki problem, zobaczcie, że mam, mamy tą listwę nastawną, a ona jest jednostronna, tak, żeby wszędzie po obrzeżu sięgnąć. A taki chodnik dłuższy się trafi, to już trzeba listwy nastawne mieć dwie sklecione, tak? Ale to nie problem, bo są takie listwy i my taką listwę już z Mimala mamy i niedługo ją zobaczycie. Będziemy robić testy, jeszcze jej nie ma w sprzedaży. Taka rozsuwana, dwie, yy, kon-, dwie końcówki kątowe do ustawiania wysokości, lewo, prawo, szerokość. Nie pamiętam, nie chcę skłamać, do jakiej szerokości tam było. Do stu osiemdziesięciu albo do stu sześćdziesięciu centymetrów możemy rozciągnąć. I tu mamy chodnik sto dwadzieścia centymetrów na wymiar, kostka pasuje. Tutaj jest dwa, dwa metry na wymiar, też kostka pasuje. O dziwo, bo chodniczek mały był na osiemdziesiąt centymetrów i zabrakło dwóch milimetrów. No cóż, zdarza się. Tutaj wyszły jakieś docinki. No życie, gdzieś musiały wyjść. Tu chciałem Wam pokazać te docinki, ale to akurat się nie nagrało. Bateria się skończyła w kamerce, nie było tutaj przy niej prądu i tak wyszło. Tam jest docięte, lekko przymulone, kładziemy folię. Dlaczego kładziemy folię? Bo będziemy sypać podsypkę na ganek, żeby nie ufajdać. Zobaczcie, jeden musi stać na dole, dosypywać, chodzi się, kręci, to się sypuje, wiadomo, że się sypie z łopaty czy coś, podsypka. To chodzenie, kręcenie się, wciskanie tej podsypki nie jest dobre, bo dokładacie sobie roboty.
Jak to dłużej poleży, ten ganek jest malutki, więc to chwila, zobaczcie, folię ściągniecie, zamieciecie i tego już nie ma. Ale jeżeli robicie coś większego u góry i jak będzie teraz podsypką sypać przez te chodniki, chodzić po tym i to będzie sobie leżało, ta wilgoć z tego piasku ładnie sobie odparuje, cement już zacznie działać, tak? I zostają ślady. Przy takiej kostce to jest pikuś, bo ta kostka jest taka melanżowata, tak? I tego tak to jest niezauważalne, ale przy innych kostkach, przy grafitowej kostce będzie widać. Tu zbliżenie, żeby słupa, posąg ominąć, a ten posąg cały czas nam tu w kamerze stoi, ten w czarnych spodenkach. Chciało kamerą ominąć i nie dało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, z dziesięć, dwanaście kostek całych. Tu widać wszystko do cięcia, no ganek jest gankiem, yy, nic nie zrobisz. Wnęka na drzwi, jakiś wykurz, coś tam, coś tam, kawałek prostej ściany, ale tam chwila ogarnięte. Tu majster kończymy ganek docinkę, tu już dwóch majstrów zaczyna zamulać. Jak zamulamy? Aha, tam jeszcze było w międzyczasie majster już zagęszczał, jak oni tu sypali, yy, także można robić dwie rzeczy naraz. No nawet można więcej rzeczy robić naraz. Robicie błocko, tak żeby ładnie takie błoto po prostu ruchome było, wszędzie wejdzie, zamulacie, nie lejecie po prostu fugę wodą, później takie spłukujecie i macie gotowe. Gdzie coś zobaczycie, młotkiem dopukujecie, patrzycie co tam, co tam można klepnąć. I to jest podsypka piaskowo-cementowa i zagęszczamy, doklepujemy, wszystko robimy w ten sam dzień. No niestety dla, dla nie wiem czy nowicjuszy, ale dla amatorów, tacy, którzy sami sobie kładą, gdzieś tam robią, podsypka to musi być tak zrobione, że musicie zrobić to w jeden dzień. Taki chodniczek sobie zrobicie na pół na przykład, spokojnie go sami ogarniecie, nawet tam z jedną osobą, nawet z kobietą, która tam trochę wam pomaga. Na dwa razy taki chodniczek położyć, zakończyć kawałek, na gotowo, zagęścić, doklepać, co znajdziecie. I na drugi dzień już, już to już jest na tyle twarde, że już po prostu, tym bardziej multikompleksu. Multikompleks ma bardzo dużą powierzchnię, nie sklepiecie jej na drugi dzień, na podsypce piaskowo-cementowej. Tu zdzieramy, spychamy tłuczeń i zdzieramy grunt, ziemię, bo po prostu musimy ten jakby tłuczeń, zrobić sobie miejsce na ten tłuczeń. Bo on musi tu wrócić, tu będziemy go zagęszczać na podjazd. Ziemia jest bardzo twarda, taka zbita, tak wam mówiłem już w poprzedniej części. Tak jakby ktoś na pospółki wysypał piachu z kamieniami, takie drobne kruszywko. No tak kurde, taka dziwna, powiem wam, ziemia. Takiej jeszcze nie widziałem. Fajna właśnie, bo, bo dla nas jest fajna taka ziemia, ale do kopania już nie jest fajna, bo już jest taka zbita tych kamyków, tego od cholery jest. Zagęszczone wzdłuż, w poprzek. Dużą zagęszczarką jest dobite. I tu mamy co? Prosty temat, bo mamy dwie linie obrzeży w tym samym miejscu. dwadzieścia pięć centymetrów na stronę, na, na ścianę nachodzimy z jednej strony od garażu i od drugiej strony od garażu dwadzieścia pięć centymetrów.
Także po prostu tutaj mogliśmy być szerzej. Mogliśmy, ale to dopiero później się okazało po prostu, że mogliśmy. Wiecie jak to jest, nie? Na koniec, a zostało pięć metrów kostki, mogliśmy tu poszerzyć, tam poszerzyć. Wykopujemy, wykopujemy wykopy pod obrzeże trzydzieści centymetrów od sznurka, od naszej wysokości. Zlewamy wodą, zasypujemy podsypką. Podsypki będzie, będzie dziesięć centymetrów. Stawiamy obrzeża, zlewamy wodą, oporujemy, wszystko zlewamy jeszcze raz, czyścimy. I tak to wygląda na drugi dzień. Po lewej stronie widać kałużę, widać. Tam trochę deszczem straszyło. Baliśmy się, że to nie, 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 nie zdążę związać, bo padało praktycznie do osiemnastej. Albo ciepło w nocy i nie ma problemu. Nasypuję podsypki piaskowo-cementowej. To jest podsypka piaskowo-cementowa. Wydaje się, jakby to był piasek. Tak, taki piasek się trafił po prostu. Jakbyście... O, tam widzicie, tam na kupce z tyłu? Tam na końcu w polu. Widzicie ten kolor tego piasku? A tu podsypki? Jednak to jest podsypka. No jednak majstry nie zjedli cementu, zużyli go. Jakby kto pytał. Po prawej stronie, po prawej stronie, jak i po lewej stronie krańcowej jest na rurka wstawiona na listwę. Listwa ma metr. Ustawiamy sobie wysokość tej listwy. Tutaj teraz majster po prawej stronie przy obrzeżu ciągnie. Zobaczcie, ściąga. Listwa nastawna. Idzie teraz na drugą stronę. To samo. Metr tu, metr tu. Po środku wstawiacie wynikowo, jak Wam pasują rurki. Dwumetrowe łaty. Ściągacie. Nie robiliśmy od razu do końca rurek, bo nie wiadomo, ile podsypki zostanie. Żeby nie, nie robić za dużo tego dnia, bo po co za dużo przerobić podsypki? My robimy bobem, tak naprawdę możemy o łyżkę, o dwie się rypnąć. Po co? Ściągacie większość i wiecie, czy zrobić jedną łyżkę podsypki, czy pół łyżki podsypki. I tam zaczynamy. Tam jest sznurek, nie widać, ale od tej ścianki małej, tam gdzie jest rynna, do lewej strony, do tej małej ścianki, to jest lico i to jest... Nie, źle powiedziałem. Od posadzki jest wymiar czterdzieści centymetrów, nie od ściany. Od posadzki, tak żeby, w posad-, żeby we wjeździe, w bramie była cała kostka. I w ten właśnie od tej linii, od posadzki lecimy, lecimy na dół po prostu wynikowo, jak wyjdzie do bramy. Tak naprawdę nie trzymamy się idealnie do posadzki, bo ta posadzka nie jest równa i w większości przypadków nie jest równa. To jest po prostu plus minus wymierzone, tak po prostu, żeby pasowało właśnie do posadzki, ale się nie trzymamy typowo od samej posadzki. Oczywiście kolejny dzień, gdzie straszy deszczem, ale to powiedzmy, że taki deszcz to nie deszcz. Tam po lewej stronie docinki, bo tam było wynikowo. Tak mówiłem, trzymaliśmy się jakby budynku, wzór, wzór wzięliśmy za budynek, nie kostkę. Zresztą na takiej odległości jest ciężko wymierzyć multicomplex, bo jak dacie kilka małych w rzędzie więcej, to wyjdzie Wam inna szerokość, a jak dacie więcej dużych w rzędzie, to Wam wyjdzie też inny, inny wymiar. To są milimetry, ale tak naprawdę jak się pomylicie o pięć milimetrów i Wam wyjdzie pięć milimetrów jeden rząd krócej, to już macie lochę centymetr. Tak, wiem, można rozsunąć, ale jakoś tak nie jestem za rozsuwaniem i to To widać później. <clears throat> Tu nie zamulamy, tylko po prostu czyścimy, bo jak widzieliście, popadało, pokropiło. Tu trzeba było trochę chodzić, potem kostkę sięgać. I trochę się nałaziło, śladów się narobiło, żeby to nie zostało. Rozsypujemy piasek, czochramy miotłą, wszystko oczyścimy, tak to po prawej stronie stała paleta, kostki były, z chodnika wszystko zmywamy, tu wszystko zmywamy. I mamy czyściutki placyk. Wymieniamy pęknięte. Tutaj duże, gdzieś tam po lewej stronie chyba mała pękła. Tam jakaś zapadnięta była, to nie była pęknięta. To jest następny dzień. To jest wykopane na trzydzieści centymetrów. Wjazd, beton B piętnaście, półsuchy, tak jak widzicie na łopatę. Stawiamy obrzeża. Obrzeża są, są szóstki, w zupełności wystarczą na, na taki podjazd. To tak naprawdę jest klasyfikowany podjazd na trzy i pół tony, ale tu i tak więcej wiedzie, zważywszy, zważywszy na ten yy, tłuczeń. Robimy taki właśnie najazd po to, żeby ten, yy, to obrzeże nie było ruszane, żeby koło nie miało styku, jakby, styku, będzie miało styk, ale nie będzie miało punktu zaczepienia, żeby go wyrywać, czy jakieś coś większego wiedzie, zahamuje, skręci kołami na tym obrzeżu. Nic mu się nie stanie, bo po prostu ani w lewo, ani w prawo, ani w dół nie ma jak się ruszyć. Profilujemy sobie deską, tak żeby po prostu zachować jakiś tam po prostu profil właśnie, żeby nie zrobić garba i zagęszczamy to. Zagęszczamy to, to po prostu nasypujemy to tak, wchodzimy potem, żeby było w miarę sztywne i robimy tak, żeby było równo z obrzeżem. A tu, tam wjazd mamy skończony, a tu jeszcze musimy paczkomat obrobić. Obok stoi paczkomat, żeby, żeby nie chodzić po błocie. Nie pokazywałem tego, nie nagrywaliśmy, nie wiem, po prostu tu chyba prądu nie było przez chwilę z tej strony. Dzień indziej był potrzebny, obrzeża wstawione. Kładziemy po prostu wszystkie tak naprawdę takie powiedzmy resztki. Tu po prawej stronie jeszcze kostka została, pół palety, ale tak, żeby nie, nie zwracać, nie wyrzucać kostek, które są lekko gdzieś tam rysięte, uszkodzone, jakaś kropka na nich jest. Te wszystkie płytki tu wróciły, także tu nikomu nie będzie przeszkadzało. To jest z dala tam od budynku, tam tutaj tarasów nie ma. Chwila zrobione i się obejdziemy, zobaczymy jak to wyglądało. Cały podjazd, tafla. Fajnie, bo taki gładki, równy podjazd jest. Lubię takie, bo, bo to fajnie wygląda. Samo się czyści, przewieje wiatr, kurde, on jest lekko na podwyższeniu. Chodnik ma osiemdziesiąt centymetrów. Wydaje się, że jest mało, osiemdziesiąt centymetrów. Zobaczcie, że tu normalnie idzie, idzie normalnie iść, bo chodziłem po tym chodniku, mimo to, że tu jeszcze jest cokół, który zabiera tam z dziesięć dobre centymetrów. I tu jest tarasik. Tarasik fajny, wygodny, słoneczny, jeżeli ktoś lubi słońce, to praktycznie większość dnia to jest słońce, po południu cień. Lekko zadaszony tarasik, także jest gdzie się później schować. Z rozpędu myk, myk do, do basenu.
I chodniczek po lewej stronie. Wyjście, wyjście za budynku. Dookoła budynku jest wszędzie osiemdziesiąt centymetrów, także wszędzie jest to samo. Tu mamy dojście jakby do ganku. Jesteśmy na froncie. Ganek z obejściem. Ganek taki też, taki nie za duży właśnie, żeby nie straszył, bo jak zrobimy ganek większy, to musi być obejście, obejście większe i takie tam. Tu mamy dojście do, do podjazdów. Chodnik ma, którym idziemy sto dwadzieścia centymetrów. Poziom tych chodników i wjazdu jest taki sam. Na chodniku jest mniejszy spad, na podjeździe jest większy automatycznie, bo jest po prostu wyżej, bo jest stopień z tej strony. Na takim chodniku nie musi być dużego spadu. Woda nie ma czasu stać na środku, byle byście dziur nie porobili. Kałuż dla, dla ptaszków do picia, bo jakichś wodopojów nie budowali. Jeszcze raz wrócimy na ganek. Ganek jest z obrzeży Livio. Spokojnie piętnaście centymetrów na takim Livio stopień można zrobić. Tutaj też jest Livio na progu, bo przy ścianie jest piętnaście centymetrów. Z obrzeża zwykłego to już się nie da tego zrobić. Znaczy da się zrobić, ale to po prostu mocy może nie mieć. Chyba że na takim betonie fajnym zrobicie, sobie to ładnie tak konkretnie oczekacie dzień. No i paczkomat. Paczkomat też ładnie obrobiony, wygodny. To, to, było, to się działo w pierwszej części tego, z tej budowy, w poprzednim odcinku, tarasik. Chodniczki to już robiliśmy w tej części, w tym tygodniu. Wejście oczywiście też, bo było przed chwilą robione. Dosłownie podjazd fajny, szeroki. No i paczkomat wcześniej mówiony. Tak to wyglądało, jak przyjechaliśmy. A tak to wygląda teraz. Fajnie, żeby się dzięki za uwagę, szybki film. My już działamy na następnej budowie, to jest okrąg, w którym działamy. Jeszcze raz fajnie, żebyście dzięki za uwagę. Do następnego. Na razie.